Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy ciasto jagodowa chmurka. Potrzebować będziemy na ciasto kruche półtora szklanki mąki pszennej, dziesięć deko masła, szczyptę soli, łyżkę kwaśnej śmietany, łyżeczkę proszku do pieczenia, dwa żółtka i w moim przypadku trzy łyżki cukru trzcinowego, ale może być zwykły cukier. Mąkę do mamy w misce i oprószamy masło mąką i ścieramy do miski. Ciasto zarobimy, damy do lodówki do schłodzenia i później upieczemy. Ciasto będziemy robić etapami. Teraz zrobimy kruche ciasto, a później upieczemy bezę. Dodajemy cukier, żółtka, proszek i śmietanę. I zarabiamy ciasto. Ciasto wyłożymy do formy. Formę mam wyłożoną papierem do pieczenia siedemnaście na dwadzieścia siedem centymetrów. Ciasto kruche się szybciutko wyrabia. Czym szybciej wyrobimy, tym będzie bardziej kruche. Ono nie może być za długo wyrabiane, ponieważ będzie twarde. Daję do folii i do lodówki na trzydzieści minut. Później rozwałkuję do formy i upiekę dwadzieścia pięć minut w stu siedemdziesięciu stopniach. To mamy kruche ciasto. Tak, tak wygląda kruche ciasto z cukrem trzcinowym, ale może być cukier zwykły.
Ciasto już mam upieczone. Przed pieczeniem ponakuwałam widelcem i teraz zrobimy bezę. Do bezy potrzebować będziemy pięć białek, szczyptę soli, dziesięć deko płatków migdałowych, cztery łyżki cukru trzcinowego, może być normalny cukier, i jedną łyżkę mąki ziemniaczanej. Białka z cukrem ubijam na sztywno i wyłożymy do tej samej formy, w której piekło się ciasto, siedemnaście na dwadzieścia siedem centymetrów. Teraz ubijam białka na sztywno. Białka już mam ubite. Dosypuję mąkę i należy połączyć składniki. Bezę wyłożę do formy, a wierzch posypię płatkami migdałowymi. Bezę będziemy piekli dwadzieścia pięć minut w stu siedemdziesięciu stopniach na złoty kolor, tak samo jak piekliśmy ciasto, na złoty kolor. Rozprowadzamy po całej powierzchni i posypujemy płatkami migdałowymi. I beza wędruje do piekarnika. A tutaj mam dwie szklanki jagód i dwie galaretki jagodowe. Zalałam dwoma szklankami wody, mieszałam do całkowitego rozpuszczenia i później będziemy łączyć ciasto. Teraz galaretka się studzi, a beza wędruje do piekarnika. Bezę już mam upieczoną, galaretkę tężejącą. Do tężejącej galaretki dodaję dwie szklanki jagód i należy to pomieszać.
A tutaj mam pół litra śmietany trzydziestoprocentowej, cztery łyżki cukru trzcinowego, serek mascarpone i trzy łyżeczki żelatyny. Żelatynę zalewam paroma łyżkami wrzącej wody i mieszam do całkowitego rozpuszczenia, a śmietanę ubiję z cukrem na sztywno. Żelatynę musimy mieszać do całkowitego rozpuszczenia. Śmietanę już mam ubitą. Dodaję po łyżce serka i ubijam masę. A na koniec doleję płynną żelatynę. Tak. I już mamy przygotowane śmietanę. I teraz część śmietany wyłożymy na kruche ciasto. Rozprowadzimy. I teraz na to wyłożymy tężejącą galaretkę. Też całą powierzchnię należy pokryć.
I na tą galaretkę ponownie wykładamy pozostałą część śmietany. Rozprowadzamy po całym cieście. Powierzchnia musi być pokryta i przykrywamy bezą. I ciasto dajemy do lodówki, najlepiej na całą noc. Tak. Dociskamy i dajemy do lodówki do schłodzenia. Ciasto malinowa chmurka wędruje do lodówki. I tak wygląda ciasto jagodowa chmurka. Ciasto było całą noc w lodówce i jest idealnie schłodzone. A tak wygląda w przekroju. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Ciasto jagodowa chmurka.